Chciałam wyrazić wielką radość z tego powodu, że Nagrodę Rzecznika Praw Obywatelskich otrzymuje w tym roku społeczność samorządowa Michałowa, reprezentowana przez burmistrza pana Marka Nazarko i przez panią przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Marię Bożenę Ancipiuk. To wielka sprawa, że po raz pierwszy od czasu istnienia tej nagrody właśnie wspólnota samorządowa otrzymuje ją za swoją gotowość pomocy, empatię, zdolność pójścia pod prąd. A taka jest istota tej ważnej nagrody. Chodzi w niej o to, aby zwrócić uwagę na osoby, które czynią rzeczy dobre, słuszne, nawet jeżeli czasami nie są rozumiane. Całe powołanie Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich koncentruje się w idei nagrody. Chodzi o pomoc najsłabszym, najbardziej opuszczonym. Jednym z nas ludzi, ale równocześnie osobom, które z różnych przyczyn znalazły się w stanie zagrożenia życia i opuszczenia. Bardzo trudno rozpoznać wyzwanie, które przed nami osobiście stawia historia. W przypadku tej gminy wyzwanie przyszło nagle, ale państwo potrafiliście mu sprostać. Okazaliście się ludźmi, okazaliście się osobami wrażliwymi. Dobro wspólne, któremu służycie jako wspólnota, znalazło najlepsze ucieleśnienie w waszym postępowaniu. Ogromnie wam za to dziękujemy. Panie burmistrzu, pani przewodnicząca, proszę przyjąć hołd od nas i wyrazy najwyższego uznania. Dziękuję bardzo.